O Stwórco mój i Panie, oto masz całą istotę moją, rozporządzaj mną według Twojego boskiego upodobania i według odwiecznych planów Twoich i niezgłębionego miłosierdzia Twojego.
Zeszyt pierwszy. Miłosierdzie Boże w duszy mojej. Dzienniczek. Siostra Faustyna. Z początkiem rekolekcji powiedział mi Jezus.
W tych rekolekcjach ja sam będę kierował duszą twoją. Chcę cię utwierdzić w spokoju i miłości.
I tak przechodziły mi pierwsze dni. Dnia czwartego zaczęły mnie męczyć takie niepewności, czy też nie jestem w jakimś fałszywym spokoju. Wtem usłyszałam takie słowa.
Córko moja, wyobraź sobie, że jesteś monarchinią ziemi całej i masz możliwość rozporządzania wszystkim, jak ci się podoba. Masz wszelką możliwość czynienia dobrze, jak ci się podoba. I wtem puka do drzwi twoich jakaś mała dziecina, cała drżąca, ze łzami w oczach, ale z wielką ufnością w twoją dobroć. I prosi o kawałek chleba, aby nie umrzeć z głodu. Jak byś z tym dzieckiem postąpiła? Odpowiedz mi, córko moja.
I rzekłam: Jezu, dałabym mu wszystko to, o co mnie prosi, ale i tysiąc razy więcej. I powiedział mi Pan.
Tak ja postępuję względem twojej duszy. W tych rekolekcjach nie tylko udzielam ci spokoju, ale i takiego usposobienia duszy, że chociażbyś chciała się niepokoić, to nie będziesz mogła. Miłość moja zawładnęła duszą twoją i chcę, abyś się w niej utwierdziła. Zbliż swój słuch do serca mojego i zapomnij o wszystkim i rozważaj niepojęte miłosierdzie moje.
Miłość moja da ci moc i odwagę, jaka ci jest potrzebna w tych sprawach.
Jezu, hostio żywa, Tyś matką moją, Tyś mi wszystkim. Z prostotą i miłością, z wiarą i ufnością przychodzić będę do Ciebie, Jezu. Dzielić się będę z Tobą wszystkim, jak dziecię z kochającą matką, radościami i cierpieniem. Jednym słowem, wszystkim. Kiedy myślę o tym, że Bóg łączy się ze mną przez śluby, czyli ja z Nim, pojąć tego nikt nie zdoła, czego doznaje serce moje. Już teraz daje mi Bóg poznanie całego ogromu swej miłości, jaką mnie kochał jeszcze przed wiekami. A ja go zaczęłam kochać w czasie dopiero. Jego miłość była wielka, czysta i bezinteresowna, a moja miłość ku niemu jest z poznania go. Im go więcej poznaję, tym goręcej i mocniej kocham i czyn mój doskonalszy jest. Jednak kiedy wspomnę sobie, że za parę dni mam się stać jedno z Panem przez ślub wieczysty, radość zalewa moją duszę tak niepojęta, że nie umiem tego wcale opisać. Przy pierwszym poznaniu Pana utonął wzrok mej duszy w nim na wieki. Z każdym zbliżeniem się do mnie Pana, a przez to jest z mojej strony głębsze poznanie, rośnie w duszy miłość doskonalsza. Przed spowiedzią usłyszałam w duszy te słowa.
Córko moja, powiedz mu wszystko i odsłoń swoją duszę przed nim, jako przede mną to czynisz. Nie lękaj się niczego. Dla twojego uspokojenia kapłana tego stawiam między mną a duszą twoją, a słowa, które ci odpowie, moimi są. Odsłoń przed nim najtajniejsze rzeczy, jakie masz w duszy. Ja mu udzielę światła do poznania duszy twojej.
Kiedy się zbliżyłam do kratki, uczułam w duszy tak wielką łatwość mówienia o wszystkim, że sama się później dziwiłam. Odpowiedzi Jego tak głęboki spokój wprowadziły w duszę moją. Słowa Jego były i są, i pozostaną na zawsze słupami ognistymi, które rozświeciły i oświecać będą duszę moją w dążeniu do najwyższej świętości. Te wskazówki ojca Andrasza, które otrzymałam, mam zapisane na innej karcie tego zeszytu. Po skończonej spowiedzi duch mój zatonął w Bogu i trwałam na modlitwie trzy godziny i zdało mi się jakoby minut parę. I od tej pory nie stawiam zapory łasce, która działa w duszy mojej. Jezus wiedział, dlaczego się lękam obcować z Nim i wcale go to nie obrażało. Z chwilą, kiedy mnie Ojciec upewnił, że nie jest to żadnym złudzeniem, ale łaską Bożą, staram się być wierną Bogu we wszystkim. Teraz widzę, że mało jest takich kapłanów, którzy rozumieją całą głębię działania Bożego w duszy.
Od tej pory mam rozwiązane skrzydła do lotu i pragnę szybować w sam żar słońca. Nie zatrzyma się lot mój, aż spocznie w nim na wieki. Jeżeli szybujemy bardzo wysoko, to wszystkie opary i mgły i chmury mamy pod stopami, a cała istota zmysłowa musi podlegać duchowi. O Jezu, pragnę zbawienia dusz, dusz nieśmiertelnych. W ofierze dam upust sercu mojemu, w ofierze, której się nikt ani domyśli, będę się wyniszczać i spalać niepostrzeżenie świętym żarem miłości Boga. Obecność Boża jest pomocą, aby ofiara moja była doskonała i czysta. O jak mylne są pozory, a sądzenia niesprawiedliwe. O jak często cierpi cnota, uciśnienie przez to tylko, że jest cicha. Obcować szczerze z tymi, co stale kłują, wymaga wielkiego zaparcia. Człowiek czuje, że mu krwi ubywa, a ran nie widać. O Jezu, jak wiele nam odsłoni dopiero dzień ostateczny. Co za radość! Nic nie ginie z naszych wysiłków. Godzina święta. W tej godzinie adoracji poznałam całą przepaść swej nędzy. Wszystko, cokolwiek mam w sobie dobrego, Twoim jest, Panie. Ale dlatego, żem tak nędzna i mała, mam prawo liczyć na nieskończone miłosierdzie Twoje. Wieczór. Jezu, jutro rano mam składać śluby wieczne. Prosiłam całe niebo i ziemię i wszystko, co istnieje, wzywałam do dziękczynienia Bogu za tę wielką i niepojętą łaskę. Wtem usłyszałam słowa.
Córko moja, twoje serce jest mi niebem.
Chwila jeszcze modlitwy i trzeba uciekać, bo wszędzie człowieka wypędzają, bo na jutrzejszy dzień wszystko przyrządzają. I kaplicę, i refektarz, i salę, i kuchnię. A my mamy się położyć spać. Jednak o zaśnięciu nie ma mowy. Radość odjęła sen. Myślałam, cóż to będzie w niebie, jeżeli już tu, na tym wygnaniu, Bóg tak napełnia duszę moją. Modlitwa w czasie mszy świętej, w dzień ślubów wieczystych. Składam dziś serce moje na patenę, na której jest złożone serce Twoje, Jezu. I ofiaruję się dziś razem z Tobą, Bogu, Ojcu Twojemu i mojemu, jako ofiara miłości i uwielbienia. Ojcze miłosierdzia, spójrz się na ofiarę serca mojego, ale przez ranę serca Jezusowego.
tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku, maja, pierwszy dzień. Złączenie się z Jezusem w dzień ślubów wieczystych. Jezu, serce Twoje jest od dziś moją własnością, a moje serce jest Twoją wyłączną własnością. Samo wspomnienie, Jezu, Twego imienia jest rozkoszą mojego serca. Naprawdę, ani chwili nie umiałabym żyć bez Ciebie, Jezu. Dziś utonęła dusza moja w Tobie jako w jedynym skarbie swoim. Miłość moja nie zna przeszkód w dawaniu dowodów umiłowanemu swemu. Słowa Pana Jezusa w czasie ślubów wiecznych.
Oblubienico moja, na wieki są złączone serca nasze. Pamiętaj, komuś ślubowała.
Nie wszystko da się wypowiedzieć. Prośba moja w czasie, kiedy położyłam się krzyżem pod kirem, prosiłam Pana, aby mi udzielił łaski nie obrażania Go nigdy żadnym, nawet najdrobniejszym grzeszkiem, ani nawet niedoskonałością, dobrowolnie i świadomie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, kocham Cię z całego serca. W chwilach najcięższych Tyś matką moją. Z miłości ku Tobie, Jezu, umieram dziś zupełnie dla siebie, a zaczynam żyć dla większej chwały świętego imienia Twojego. Miłość. Z miłości, o Trójco Przenajświętsza, ofiaruję się Tobie jako ofiara uwielbienia, jako ofiara całopalna zupełnego wyniszczenia siebie, a przez to wyniszczenie siebie pragnę wywyższenia imienia Twego, Panie. Rzucam się jako maleńki pączek róży pod stopy Twoje, Panie. Woń kwiatu tego Tobie niech tylko będzie znana. Trzy prośby w dzień ślubów wieczystych. Jezu, wiem o tym, że w dniu dzisiejszym niczego mi nie odmówisz. Pierwsza prośba. Jezu, oblubieńcze mój najukochańszy, proszę Cię o triumf Kościoła, szczególnie w Rosji i Hiszpanii. O błogosławieństwo dla Ojca Świętego Piusa jedenastego i całego duchowieństwa, o łaskę nawrócenia grzeszników zatwardziałych, o szczególne błogosławieństwo i światło proszę Cię, Jezu, dla kapłanów, u których będę się spowiadać w życiu. Druga prośba.
O błogosławieństwo dla naszego zgromadzenia, o wielką gorliwość w zgromadzeniu. Błogosław, Jezu, Matce Generalnej i Matce Mistrzyni i całemu nowicjatowi i wszystkim przełożonym, rodzicom najdroższym moim. Udziel, Jezu, swej łaski naszym wychowankom. Umocnij je tak potężnie swą łaską, aby te, które opuszczają domy nasze, już Ciebie nie obraziły żadnym grzechem. Jezu, proszę Cię za ojczyznę moją. Broń jej przed napaścią wrogów. Trzecia prośba. Jezu, proszę Cię za duszami, które najwięcej potrzebują modlitwy. Proszę Cię za konającymi. Bądź dla nich miłosierny. Także proszę Cię, Jezu, o uwolnienie z czyśćca wszystkich dusz. Jezu, polecam Ci osoby poszczególne, swoich spowiedników, osoby polecone modlitwie mojej, pewną osobę, ojca Andrasza, księdza Czaputę i tego kapłana, którego poznałam w Wilnie, który ma być moim spowiednikiem, pewną duszę i pewnego kapłana, pewnego zakonnika, któremu Ty wiesz, Jezu, jak wiele mu zawdzięczam i za wszystkie osoby polecone modlitwie mojej. Jezu, Ty w tym dniu wszystko uczynić możesz dla tych, za którymi Cię proszę. Dla siebie proszę Cię, Panie, przeistocz mnie zupełnie w siebie. Utrzymuj mnie ustawicznie w świętej gorliwości o chwałę Twoją. Daj mi łaskę i moc ducha do spełnienia we wszystkim woli Twojej świętej. Dziękuję Ci, oblubieńcze mój najukochańszy, za godność, którą mi darowałeś, a szczególnie za herby królewskie, które mnie od dziś zdobią, a których nawet aniołowie nie mają, to jest krzyż, miecz i cierniowa korona. Ale Jezu mój, ponad wszystko dziękuję Ci za serce Twoje. Ono mi wystarcza za wszystko. Matko Boga, Maryjo, Najświętsza Matko moja, Ty w szczególniejszy sposób teraz jesteś Matką moją, a to dlatego, że Syn Twój ukochany jest oblubieńcem moim, a więc jesteśmy oboje dziećmi Twymi. Ze względu na Syna musisz mnie kochać, Maryjo. Matko moja najdroższa, kieruj moim życiem wewnętrznym, aby ono było miłe Synowi Twojemu.
Święty Wszechmogący Boże, w tym momencie wielkiej łaski, którą mnie wieczyście łączysz z sobą, ja, maleńka nicość, z największą wdzięcznością rzucam się pod stopy Twoje, jak maleńki i nieznany kwiatek, a woń tego kwiatu miłości codziennie wznosić się będzie do tronu Twego. W chwilach walki i cierpień, ciemności i burz, tęsknoty i smutku, w chwilach doświadczeń ciężkich, w chwilach, w których przez żadne stworzenie nie będę zrozumianą, a nawet przez wszystkich potępiona i wzgardzona, pamiętać będę na dzień ślubów wieczystych, na ten dzień niepojętej łaski Bożej.
O Stwórco mój i Panie, oto masz całą istotę moją, rozporządzaj mną według Twojego boskiego upodobania i według odwiecznych planów Twoich i niezgłębionego miłosierdzia Twojego. Dopomóż mi, Panie, aby oczy moje były miłosierne.
Dopomóż mi, Panie, aby słuch mój był miłosierny.
Dopomóż mi, Panie, aby usta moje były miłosierne.
O Stwórco mój i Panie, oto masz całą istotę moją, rozporządzaj mną według Twojego boskiego upodobania i według odwiecznych planów Twoich i niezgłębionego miłosierdzia Twojego. Dopomóż mi, Panie, aby ręce moje były miłosierne.
Dopomóż mi, Panie, aby nogi moje były miłosierne.
Dopomóż nam, Panie, aby serca nasze były miłosierne. O Stwórco mój i Panie, oto Całą istotę moją rozporządzaj mną według Twojego boskiego upodobania i według odwiecznych planów Twoich i niezgłębionego miłosierdzia Twojego. O Stwórco mój, Panie mój, wola ma to wola Twa. O Stwórco mój, Panie mój, wola ma to wola Twa. O Stwórco mój, Panie mój, wola ma to wola Twa. O Stwórco mój, Panie mój, wola ma to wola Twa. O Stwórco mój i Panie, oto masz całą istotę moją, rozporządzaj mną według Twojego boskiego upodobania i według odwiecznych planów Twoich i niezgłębionego miłosierdzia Twojego.